Połóż ręce na sercu, poczuj, jak ono bije w twoim rytmie. Dziś kończymy walkę z tym, co jest.
Wkraczasz w krainę wielkiego spokoju. Wdech i długi, odprężający wydech. Wszystko jest na swoim miejscu.
Poziom 350 wibracja akceptacji i przebaczenia. To moment, w którym rozumiesz, że jesteś twórcą swojego losu. Oddychaj spokojnie. Oddychaj z ufnością. Poczuj, jak znika napięcie z twojego czoła, jak twoje serce się rozszerza. Czujesz to? Koniec z obwinianiem świata. Początek wewnętrznej harmonii.
Zauważ, że nie musisz już oceniać tego, co się dzieje, jako dobre lub złe.
To jest spokój płynący z wiedzy, że życie po prostu płynie. Uświadom sobie swoją zdolność do widzenia piękna w każdej chwili. Oddychaj. Uświadom sobie, że jesteś w jedności z nurtem istnienia.
Powiedz to teraz z głębi swojej duszy.
Wybieram akceptację. Wybieram przebaczenie.
Wybieram harmonię, uwalniam opór, rozpuszczam krytykę.
Puszczam wolno potrzebę, by świat był inny niż jest.
Poczuj, jak twoje ciało staje się lekkie, jakbyś unosił się na wodzie. Z każdym oddechem wybaczasz sobie i innym wszystkie błędy.
Wybieram miłość do prawdy. Wybieram pokój z samym sobą. Oddychaj głęboko. Oddychaj akceptacją. Teraz poczuj, jak przez szczyt głowy spływa na ciebie ciepłe, różowo-złote światło. To światło przebaczenia i bezwarunkowej akceptacji ze źródła. Wypełnia każdą komórkę twojego ciała poczuciem, że jesteś doskonały, doskonała. Dokładnie taki, jaki jesteś. To jest boskie przymierze. Jesteś domem.
Teraz przyjmij to, co rodzi się w tej harmonii. Napełniam się przebaczeniem.
Napełniam się wewnętrzną równowagą.
Jesteś wolny od przeszłości. Jesteś pokojem w działaniu.
Twoje życie jest pięknym obrazem, który sam malujesz. Oddychaj, poczuj, jak każda twoja cząstka odpoczywa w tym świetle.
Wibracja rośnie, akceptacja stała się twoim fundamentem.
Jesteś wolny. Jesteś wolna. Jesteś harmonią, która leczy świat. Oddychaj spokojnie. Odpocznij w tej prawdzie.
Odpocznij w tej prawdzie.